Ciągnie się.
Bardziej chyba w stronę mozzarelli niż... Bo w maku to jest jakiś tam edam chyba. Edam czy coś takiego w środku. Jakiś... O Boże.
Świeżo wypieczony.
Ciekawe to jest, bo to, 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 to inne to. To jest inny kurczak niż ten, którego ja tu hejtowałem. On nie jest taki miękki i taki bardzo mokry, jak go zapamiętałem w środku. Panierka bardzo chrupiąca. Jak ten ser?
Uuu, ciągnie się.
Bardziej chyba w stronę mozzarelli niż... Bo w maku to jest jakiś tam edam chyba. Edam czy coś takiego w środku. Jakiś ser topiony, nie mozzarella. Tutaj się to bardziej ciągnie. Dobrze to wjechało, naprawdę dobrze. Szczerze mówiąc, ten sosik jest taki lekko kwaśny, majonezowy. Nie zamula, to tak jak McDonald's. Zupełnie inny vibe. Nie czujesz, że jesz coś aż tak tłustego, coś aż tak ciężkiego. Też może przez to, że ten kurczak jest aż tak chrupiący i taki wydaje się w ogóle być bardzo świeże to. Czy świeże? Ja wiem, że to wszystko jest mrożone, ale kurde, nieźle. Tylko cena mi się tu kłóci. dziesięć złotych więcej niż w Maku. Bardzo duża różnica. Czy aż tak tutaj czuć lepszą jakość? No, oceniłbym to zupełnie inaczej. W Maku trochę bardziej fast foodowo. Tutaj zbliżamy się trochę do jakiejś takiej naprawdę dobrej kurczakowni. Do kanapki z kurczakowni. Tylko czy ja chcę trzydzieści sześć złotych płacić za kanapkę w Burger Kingu?